Widać w tych oczach, w tych ludziach, zobaczysz, tam są takie fajne urywki, jak oni próbują przełączyć się na ten wyższy horyzont. Niektórzy odpowiadają, nie mam pojęcia, nie są przygotowani w ogóle na takie pytanie. Dla mnie to była tragedia, nie? Po prostu postanowiłem przetestować tą technikę. Cześć, dzisiaj taki filmik noworoczny. Trochę jestem taki rozkudłany i w bluzie, ale jestem w takim miejscu, które wymaga trochę takiego stroju, bo ciężko tutaj się dostać. Mamy nowy rok, mnóstwo w internecie pojawia się filmików noworocznych, jak planować swoje cele i tak dalej. Ja zawsze sobie gdzieś tam to trochę oglądam, myślę, że każdy z Was gdzieś tam też o tym myśli, co w tym nowym roku zmienić, co zrobić lepiej. Ja tutaj chcę się podzielić tym, co u mnie zadziałało, tym, co ja robię, tym, co ja lubię robić. A czy to zadziała u Ciebie, to nie wiem. To jest raczej tak do przetestowania, do sprawdzenia u siebie niż do skopiowania. No dobra, ale czemu ja chcę tutaj mówić o planowaniu swoich noworocznych celów? Z tego prostego powodu, że ostatnio bardzo zaczęło mi to wychodzić, a wiele lat wcześniej w ogóle mi to nie wychodziło. Czyli taka dosyć spora różnica. I postanowiłem, że sobie to dla siebie w pewien sposób usystematyzuję. No a czemu się jakby nie tracę nic dzieląc się tym, tak? Jak się wejdzie do internetu i się poczyta niektóre takie pseudotechniki od jakichś tam coachów, to jest takie słabe, nie? To jest takie miałkie i w sumie niewiele to zmienia, jak się obejrzy taki filmik. Czasem zerkam, co tego typu osoby mają do powiedzenia i czy to u mnie zadziała. No i sobie testuję, tak? Także podchodzę do tego bardzo praktycznie, nie znam się na tym jakoś głęboko teoretycznie, tylko widzę rezultaty. Jak coś sobie postanowię, to to jest. Dobra, więc jak ja wyznaczam sobie co roku cele? I tutaj chciałem zaznaczyć dwie rzeczy. Nie mówię tutaj o planowaniu celów już, tylko dopiero o wyznaczaniu, to pierwsza rzecz. A druga, jeżeli mam na myśli coroczne, to nie znaczy, że to są cele na kolejny rok, tylko że to wyznaczanie jest co rok. A cele mogą być na trochę dłużej, tak? Albo trochę krócej. Także pierwszym punktem, takim wstępem, od którego ja zaczynam wyznaczanie celów, to jest przygotowanie wyższego horyzontu. O co chodzi? Chodzi o to, żeby mieć wyższy punkt widzenia niż na co dzień. Wyobraź sobie, że nie wiem, jesteś gdzieś tam w pracy, coś tam robisz w ferworze codziennej walki i ktoś nagle wpada do ciebie i mówi: słuchaj, co byś chciał robić za 15 lat? No wiadomo, że nie wiesz. Także chodzi o to, żeby być w ogóle w stanie myśleć o takich, powiedziałbym to w cudzysłowie, wyższych rzeczach. I teraz jak to można robić? Jak poszerzyć sobie ten horyzont, jak przygotować się do takiego wyznaczania celu. Dla mnie przede wszystkim to jest zmiana miejsca, czyli tam, gdzie będę sobie myślał o moich celach, o mojej przyszłości, chcę, żeby to było miejsce inne niż moja codzienność. I to jest stosunkowo łatwo osiągnąć w tym okresie świąteczno-sylwestrowym, bo często gdzieś wyjeżdżamy, czy wracamy do rodziny, czy jedziemy gdzieś w celach rozrywkowych skorzystać z okresu takiego właśnie sylwestrowego. Kolejna rzecz, zmiana rutyny. No właśnie, czyli jeżeli szacujesz, że takie ustalanie rocznych celów zajmie Ci 4 dni, no to fajnie, żeby przez te 4 dni no nie zajmować się tym, czym się zajmujesz na co dzień, tak? Nie wiem, nie chodzić do pracy, czy tam nie prowadzić firmy, czy nie wiem, czy nawet nie chodzić codziennie na trening. To przełączanie się na wyższy horyzont to jest tak naprawdę część dużo większej takiej strategii myśleniowej, o której nie będę teraz mówił, ale być może kojarzysz zagadnienia flow lub strefy, czyli jak przełączyć się na tryb intensywnej pracy, jak wyłączyć się z tego trybu intensywnej pracy, to jest tak zwanej strefy, zony, czy niektórzy mówią na to flow. To właśnie przełączanie się pomiędzy tym flow a tym poziomem wyższym, który nie jest flow, to jest przełączanie się pomiędzy horyzontem pierwszym i drugim. A to, o czym my tutaj mówimy w kontekście takim powiedzmy rocznym, 2, 3, 5-letnim, to jest tak naprawdę poziom czwarty. Czyli korzystając z tej strategii myślenia horyzontami, to jest przełączenie się z poziomu trzeciego na czwarty, czyli z obszarów skupienia na obszar celów. I to jest właśnie to, co ja robię w tym pierwszym punkcie. Zapewniam sobie taką psychiczną możliwość operowania z tego poziomu wyższego. Już pomijam, że to jest czwarty. I jeszcze dwie takie szybkie techniki, które pomagają bardzo fajnie się przełączyć, przygotować do planowania celów, zwiększając ten horyzont. Pierwszy sposób jest w kontekście czasowym, drugi jest w kontekście przestrzennym. Żeby poszerzyć sobie horyzont w kontekście czasowym, co możesz zrobić? Możesz na przykład obejrzeć swoje zdjęcia z młodości, to jest takie rozciąganie tego horyzontu wstecz, a możesz na przykład porozmawiać z osobami starszymi, powiedzmy z Twojej rodziny, którzy pamiętają dawne czasy, którzy mogą Ci opowiedzieć, jak to kiedyś było. No, w czasie wojny to się działo tak, tak i tak, a za mojej młodości to było trochę inaczej. I zobacz, że od razu się przepinasz na wyższy horyzont. Myślisz sobie, kurczę, a u mnie to jest tak, a 10 lat temu to ja robiłem tak, tak. Zobacz, jak szeroko Ty już wtedy zaczynasz myśleć w kontekście czasowym. I ten drugi wymiar to jest wymiar przestrzenny, czyli lepiej sobie siąść na balkonie i mieć jakiś fajny widok. No taki nie zawsze się zdarza, przyznaję, że ja mam teraz tutaj widok na wulkan, tak? I na jakieś tam ruiny. To może nie musi to być aż tak, ale żebyś nie siedział w piwnicy i nie miał metr przed czołem ściany. Do takiego przełączania się na wyższy horyzont fajnie jest po prostu widzieć przestrzeń. Tak, to po prostu tylko o to chodzi, tak? Żeby widzieć swoimi oczami przestrzeń. To pomaga. Jakiś sokół. Bo tutaj latałem tu dronem przed chwilą i skubany atakował.
Ale jak podlatywałem bliżej, to leciał sobie na chwilę gdzie indziej, nie? Także trochę próbował atakować mojego drona, a trochę nie chciał też, no, szybko rezygnował. <laughs> Dobra. I teraz drugi punkt, który praktycznie zawsze się pojawia przy planowaniu celów, przy wyznaczaniu celów. Gdzieś tam wejdziesz na dowolnego bloga, dowolny filmik na YouTubie sobie obejrzysz, to każdy będzie o tym mówił, tylko będzie inaczej to nazywał. Ja to nazywam rozciąganiem mózgu. To dokładnie tak jak w sporcie, tak? Troszeczkę szerszy zakres musisz złapać na początku, żeby potem podczas treningu używać mniejszego, tak? Po prostu takie trochę nadwymiarowe rozciąganie. Najpierw powiem czemu, a potem powiem jak. Czemu? Żeby uniknąć tak zwanego wąskiego kadrowania, czyli ty masz jakieś tam swoje życie, masz jakieś tam doświadczenie, pracujesz w jakiejś branży, masz jakieś tam życie rodzinne i na pierwszy rzut oka każdy z nas ma tak, że będzie próbował w tym obszarze, tak, gdzieś tam te cele sobie wyznaczać, a potem może się okazać, że kurczę, czemu 10 lat temu nie wpadłem na to, na tamto. Chodzi o to, żeby poszerzyć, żeby wyjść poza te swoje takie wąskie ramy. I jeszcze jak chcesz bardziej się zmotywować do tego, że warto ten drugi punkt robić, czyli to rozciąganie mózgu, to taki filmik Ci polecam, gdzie pytają ludzi w sondzie ulicznej, zadamy Wam jedno proste pytanie. I oni tak, ha, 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 dobra, sobie czeka jakaś sonda uliczna, pewnie będzie co tam lubię jeść i tak dalej, a tu bum, pojawia się pytanie, czego najbardziej w życiu żałujesz? No i warto obejrzeć ten filmik, tak? <laughs> Właśnie polecam, podlinkuję. Ludzi zatyka, nie? Bo to jest tak, że oni sobie idą sobie deptakiem i wiesz, i on sobie myśli tutaj, kurczę, ale mam fajne buty, albo ale mu powiedziałem tam przed chwilą, a to było fajne, albo no zaraz się tam, są na bardzo niskim horyzoncie i nagle bum, czego najbardziej w życiu żałujesz? I widać w tych oczach, w tych ludziach, zobaczysz, tam są takie fajne urywki, jak oni próbują przełączyć się na ten wyższy horyzont. Niektórzy odpowiadają, nie mam pojęcia, nie są przygotowani w ogóle na takie pytanie, tak? Także w tym drugim punkcie chodzi o to, żeby w przyszłości nie być zaskoczonym, że na coś nie wpadłeś, a inni na to wpadli na przykład, tak? Kurczę, a ja nie. No i teraz jak to zrobić? Wypisywanie pomysłów, ale co jest ważne? Oczywiście ważne jest, żeby to robić na papierze, to ja wiem, że to każdy to tłucze i każdy mówi, że tak jest, ale ja akurat się z tym zgadzam. To warto robić na papierze. Ale co jest jeszcze ważniejsze? Ważniejsze jest to, żeby przejść pewien próg, przekroczyć pewien próg. Czyli jeżeli czujesz, że będziesz miał, bo mówimy o tym, żeby wymyślić, wyznaczyć swoje cele, jakie chcesz osiągnąć, tak? Żeby je zdefiniować. No to załóżmy, że spodziewasz się, że 10 takich celów jesteś w stanie wymyślić. No to narzuć sobie, że masz wymyślić takich celów 20, tak? Jeżeli jesteś osobą bardzo kreatywną i wiesz o tym, no bo to już powinieneś wiedzieć, I wiesz, że wymyślisz takich celów 20, to zmuś się i postanów sobie w ciągu tych kilku dni, że wymyślisz tych celów 30. I teraz dlaczego? Chodzi o to, że na etapie wymyślania, na etapie takiej burzy mózgów, dopiero po przekroczeniu pewnego progu my zaczynamy trochę inaczej używać mózgu, nie? Właśnie chodzi o to rozciąganie. I teraz wypisuję sobie pomysły, co by mogło być moim celem, tak? I okej, wypisałem 20 rzeczy, no nie no, głowa paruje, godzinę już siedziałem, wymyślałem. No już na pewno nic nie wymyślę, no już nie ma. Już nawet jakieś takie głupie cele zacząłem wymyślać, byleby tylko były. No i właśnie wtedy, jak już wymyśliłeś te 20, to wtedy poprawiasz się na krzesełku, kawka czy tam woda i zaczynasz wymyślać dalej. I wtedy to się wszystko zaczyna dziać. Doprowadzasz się do pewnego stanu, w którym poziom kreatywności wzrasta. Trzeci punkt u mnie, to może będzie trochę zaskoczenie, ale w trzecim punkcie ja robię przegląd poprzedniego roku. Dlaczego w trzecim dopiero, a nie w pierwszym? No właśnie o to chodzi, bo jakby zrobienie przeglądu swojego roku, wystawienie sobie oceny, sprawdzenie, w ilu procentach udało mi się jaki cel osiągnąć, to zwiększa zagrożenie tego wąskiego kadrowania, bo Ty się już zafokusujesz na tych celach, które już miałeś wcześniej wyznaczone i wiesz, i z automatu kolejne cele to, a tego nie dokończyłem, dobra, to ten sobie przyłożę tutaj. Jakby myślisz już bardzo wąsko w kategoriach tych swoich poprzednich celów. Po prostu chodzi o to, żeby wyjść od jak najbielszej kartki, jak najbardziej białej kartki, żeby nie zawężać się przez samego siebie. No i ja faktycznie tak robię. Jak już w tym trzecim punkcie jest czas na podsumowanie poprzedniego roku, to sprawdzam sobie, spróbuję sobie bardzo obiektywnie, krytycznym okiem ocenić, co mi się udało zrobić, czego mi się nie udało zrobić, w ilu procentach. I jakby patrzę też na rzeczy, których nie zaplanowałem na ten rok, ale mimo wszystko jakoś spontanicznie udało mi się osiągnąć coś fajnego, tak? No i czwarty punkt, który ja sobie nazwałem po prostu robota, tak? No bo teraz <laughs> przyszedł ten czas, żeby siąść do tego, co właśnie trzeba zrobić, czyli wyznaczyć cele i to zrobić. I u mnie to wygląda tak, że przede wszystkim biorę te wszystkie sprawy z punktu drugiego, te takie mocno szerokie pomysły i teraz jadę z tym w sposób krytyczny, optymalizujący. Możemy powiedzieć taki proces eliminacji i optymalizacji, tak? Czyli najpierw zmniejszasz liczbę tych celów, tak żeby to się zamknęło, nie wiem, czy w roku, czy w kolejnych 4-5 latach. I ten czwarty punkt, czy tej takiej faktycznej roboty, polega u mnie na tym, że pod koniec tego punktu ja chcę mieć 2 bądź 3 jasno opisane cele, skonkretyzowane. I bardzo uproszczając, u mnie to się na tym kończy. Ja wiem, że są osoby, które do tego całego procesu wyznaczania celów dodają jeszcze planowanie tych celów, czyli już je mają wyznaczone, ale teraz będziemy układać plan, myśleli o możliwościach i będą robić burzę mózgów do każdego z nich, następnie ustalać jakieś terminy, możliwości i dzielenie tego wszystkiego na projekty. Ja tego nie robię. U mnie wyznaczenie celów kończy się wypisaniem konkretnych celów. Natomiast cała dalsza robota, to co trzeba z nimi robić, ja już sobie robię to w ciągu roku. Warto jeszcze dodać piąty punkt, taki, ja bym powiedział czwarty i pół, ale okej, niech to będzie piąty. Jest taki pan Simon Sinek, bardzo polecam. Zasłynął z książki Start with Why, czyli zacznij od dlaczego. I on w sumie ma jedną rzecz tylko do przekazania światu, ja tak uważam. Bardzo ważne jest zdefiniowanie swojego powodu, czyli znajdź swoje dlaczego, zacznij od swojego dlaczego. I u mnie bardzo prosto, każdy cel sobie biorę i takie 3-4 myślniki piszę sobie, dlaczego chcę to osiągnąć. Powiem szczerze, że tak, ja na początku, kilka lat temu myślałem, że właśnie zdefiniowanie tych powodów tak naprawdę, dlaczego chcę to robić, że to mi będzie pomagało w trakcie tego roku, tak, czyli teraz w roku 2023, zdefiniowanie tych powodów mi w jakiś sposób tam pomoże. Okej, może jakoś podświadomie tak, ale bardzo pomaga mi to w przeglądzie poprzednich lat. Ojeju, to jest bardzo cenne. Jak ja sobie patrzę, jakiś tam miałem cel, o tu miałem taki cel, to <laughs> haha, tu miałem taki cel, ale śmieszny, nie? Co ja wtedy myślałem w ogóle. Ale jak ja wtedy czytam te wszystkie why, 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 te wszystkie myślniki do każdego celu, czemu ja to chciałem, no to się odtyka znowu umysł i kurczę, wtedy miałem taki tok rozumowania, a teraz mam taki. I wiesz, i to bardzo pomaga, nie? Przy kolejnych iteracjach z roku na rok, z roku na rok, to bardzo pomaga zdefiniowanie, czemu ja to chciałem zrobić. Warto wypisać tą listę Twoich dlaczego dla każdego celu, bo to będzie stanowiło taki fundament takiego celu, tak? Te cele nie będą wisieć w powietrzu, tylko one będą mocno zakotwione w Tobie, w rzeczach, które są dla Ciebie ważne. Aha, no ale jeszcze jeden tip, jak wypisywać te myślniki dlaczego do każdego celu. To też jest taka fajna mini technika, że bierzesz sobie ten cel, właśnie masz go napisanego na kartce w swoim notesie i piszesz myślniki właśnie dlaczego chcesz to zrobić, dlaczego, dlaczego. Tylko robisz to tak, piszesz dlaczego to chcesz. No i w sumie to powinno być dla Ciebie jasne, bo chcę to, to, to i tamto. I kolejny myślnik możesz napisać jakby równoległe dlaczego, ale najlepiej jest to robić jak małe dziecko. No dobra, ale dlaczego ten pierwszy myślnik? No i jakby, okej, to jeszcze jesteś w stanie wyjaśnić, piszesz dlaczego. I znowu jak małe dziecko, no dobra, ale dlaczego? I tak ze 3 razy sobie strzel dlaczego i naprawdę zwątpisz, nie? Gdzieś tam dotrzesz do takiego punktu, gdzie naprawdę musisz się mocno zastanowić dlaczego. I jeżeli to nadal będzie aktualne, jeżeli nadal będziesz umiał odpowiedzieć dlaczego, to jest ten cel wtedy <laughs> Można powiedzieć, ten cel jest wtedy celnie trafiony, tak? Że faktycznie to powinieneś zrobić. Jeszcze szybko wymienię kilka takich rzeczy, które u mnie totalnie nie działają. Człowiek się w internecie naczyta, jak to robić, jak nie robić. Ja mogę zdradzić właśnie, co u mnie z takich rzeczy nie działa. Także może będziesz mógł ominąć parę pułapek, ale z tym to może przyjdziemy się kawałek, co? Także pierwsza rzecz, jeżeli chodzi o wyznaczanie celów, która u mnie nigdy nie zadziałała, to jest wyznaczanie sobie procesów jako celów. Że moim celem będzie, że będę 3 razy w tygodniu chodził na siłownię. No sorry, ja teraz po kilku latach wiem, że to nie, dla mnie to nie jest cel. To jest proces, który sobie mogę albo włączyć, albo wyłączyć. Natomiast kiedy ja osiągnę ten cel? No nie wiem, czy, że wiesz, to już lepiej można by było, że chcę osiągnąć w życiu taki miesiąc, w którym byłem 20 razy na treningu, tak? Okej, zrobiony, odhaczony, ale właśnie postanawianie sobie procesów jako celów u mnie przynajmniej w ogóle nie działa. Albo że, nie wiem, nie będę jadł czekolady. Dla mnie to też nie jest cel, bo ja nie mam jak zweryfikować, czy ja go zrobiłem, czy nie. Kolejna rzecz, która u mnie nigdy nie zadziałała, to definiowanie konkretnych dat. Mnie znaczy dla mnie to nie ma znaczenia, tak? Jak ustawię sobie, jak zdefiniuję sobie konkretną datę, to na pewno się spóźnię, przykro mi. Wszystkie postanowienia noworoczne, które kiedykolwiek sobie zdefiniowałem i osiągnąłem, zawsze trwały dłużej niż gdzieś tam sobie myślałem, planowałem, tak? Także odstąpiłem od tego, nie definiuję sobie konkretnych dat, raczej skupiam się na odpowiednim przygotowaniu, nastawieniu i postanowieniu, że to zrobię, niż zdefiniowaniu konkretnej daty. To, czego też mi się nigdy nie udało zrobić i co na mnie totalnie nie działa, to jest zdefiniowanie więcej niż 3 celów rocznie. Zależy, jakie chcesz mieć te cele, tak? Może jakieś takie mniejsze kroczki, no to wiadomo, że Ci się uda, tak? U mnie to musi być tak, że to są hardkorowe sprawy, duże, ogromne, w które nie wierzę, że je wykonam praktycznie, że rozum mi podpowiada, że nie. Nigdy nie udało mi się zrealizować więcej niż 3 celów w ciągu jednego roku. I jakby dla mnie to jest ok, ja to akceptuję i po prostu na tej podstawie podchodzę do kolejnych moich planowań, tak? No i ostatnia, czwarta rzecz, która według mnie nie działa, jeżeli chodzi o wyznaczanie celów, to taki podział na cele osobiste i cele zawodowe. To też często spotykam gdzieś tam. No to najpierw sobie osobiste, a potem zawodowe sobie zdefiniuj po 3 albo po 5, tam po 10. U mnie to totalnie nie działa. Ja na to wszystko patrzę jednowymiarowo, bo mam jedno życie i nie potrafię tego tak rozdzielić. Załóżmy, że chcesz osiągnąć, że masz jakiś cel finansowy. No to jest osobisty czy zawodowy, wiesz, i taki, i taki, tak? I u mnie każdy cel tak wygląda. On dotyka tych dwóch obszarów, więc nie jestem w stanie za bardzo tego w ten sposób wydzielić. Powiedziałem o rzeczach, które u mnie nie zadziałały, które gdzieś tam przeczytałem, dowiedziałem się, jak to robić i to nie zadziałało. No to teraz jeszcze takie dwie rzeczy, które u mnie zadziałały, a nie mogłem ich za bardzo tam wcześniej do filmiku nigdzie wsadzić.
Więc na koniec jeszcze takie dwie rzeczy. Za pierwszą się posypie dużo hejtu, na pewno, ale u mnie to działa, więc możesz przetestować. Ten zeszyt, w którym będziesz to robić, w którym ja to robię, gdzieś słyszałem taki fajny pomysł, że ten zeszyt ma być drogi dla Ciebie. Czyli jeżeli nie wyobrażasz sobie na przykład, żeby za zeszyt zapłacić 20 zł, to znajdź zeszyt za 40 zł. Jeżeli nie wyobrażasz sobie, żeby za zeszyt dać 5 zł, to kup za 10. I no, ja ten zeszyt kupiłem za 60 zł, nie? <laughs> Dla mnie to była tragedia, nie? Po prostu postanowiłem przetestować tą technikę i powiem Ci, że to działa, bo ja tutaj mam cele spisane już od 2017 roku. Oczywiście dbam o ten notes, żeby go nie zgubić, tak, bo był drogi. Piszę w nim ładnie, bo był drogi. Piszę w nim tylko najważniejsze rzeczy. I druga rzecz, już ostatnia, ja uważam, że z wyznaczaniem celów nie powinno się spieszyć. Ja sobie zaczynam tak o tym wszystkim już myśleć w grudniu, wiadomo, bo są święta, bo właśnie zmienia się lokalizację, często czy odwiedza się rodzinę, czy jakieś tam inne podróże się zdarzają w tym okresie. Także już automatycznie człowiek przełącza się na ten wyższy horyzont i zaczyna myśleć o takich sprawach. Natomiast ja nie mam zupełnie spiny z tym, żeby cele wyznaczyć sobie do końca stycznia. I teraz czemu? Po pierwsze, nigdy nie wiem, kiedy mnie najdzie wena, a to jest bardzo ważne. Możesz nie mieć weny 1 stycznia, 2. I drugim takim powodem, dlaczego ja się z tym nie spieszę, dlaczego daję sobie czasem nawet półtora miesiąca na wyznaczenie tych konkretnych celów, dlatego że ja uważam, że jeżeli coś postanowisz szybko, szybko się to rozpędzi, to jest większe prawdopodobieństwo, że to szybko zgaśnie. Jeżeli będziesz się z tym rozpędzał stopniowo, powoli, to ja wierzę, że to ma takie działanie jak koło napędowe, tak? Nie wiem, czy kojarzysz, ale było takie nawet do maszyn do szycia były, czy do jakichś tam maszyn tokarskich kiedyś były takie koła napędowe, że to było strasznie ciężko było rozkręcić, więc jakimiś tam przekładniami rozpędzało się to długo i wolno, ale było bardzo ciężko to wyhamować, tak? Tam potem się przykładało jakieś czy wrzeciono, czy jakieś dłuto, czy jakiś nóż skrawający i to koło bardzo długo, jakby ta energia kinetyczna starczała na bardzo długo. Więc ja uważam, że to też jest trochę taki czynnik. Ja staram się rozpędzać długo do tego kolejnego roku. No i to tyle. Powiedz, co o tym myślisz. Każdy pewnie ma jakieś swoje przemyślenia. Zachęcam do podzielenia się. Ja te komentarze czytam i mam nadzieję, że może też się coś ciekawego dowiem. Tymczasem kończę. Fajna miejscóweczka, nie? Także jeszcze kilka ujęć na zakończenie filmiku i życzę dobrego roku. Cześć.
Jakiś hotel tu pewnie miał być, domyślam się. Bo ja akurat się zatrzymałem w hotelu tamtym. Powiem tak, <laughs> jeżeli chcesz przyjechać do tego hotelu, bo spodobała Ci się miejscóweczka z mojego filmu. Widoki są przecudne stamtąd, naprawdę. Ale jakość samego hotelu to tak, jak weszliśmy tam, ja tak się rozejrzałem po tych żyrandolach, kloszach i tak pomyślałem sobie, że wystarczy ściągnąć tylko gaśnicę ze ściany i już tam można kręcić jakiś serial o Piłsudskim, nie? Takie mniej więcej czasy, <laughs> zapach taki, wiesz, bardzo to wszystko jest takie starawe. O, tutaj jeszcze zobaczmy. Kończę nagrywanie, bo muszę jeszcze przeleźć przez płot. Niestety nie jest to miejsce jakoś tak w miarę fajnie dostępne. Trzeba przeskoczyć.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.